No siemanko, siemanko, dzisiaj będziemy walczyć, będziemy rozbierać, nagramy, ale najpierw kawusia, oczywiście tak jest z Orlenu. Ja już wspieram 33 finał. Każda złotówka z kawy idzie do fundacji. Także widzimy się za chwilę przy rozbieraniu. No i jesteśmy. Jak widać, skrzynka zniknęła z dobrociami, już została rozebrana, ale zobaczcie, co znalazłem. Najmniejszy chyba, jaki ja widziałem, korki. Tu odkręcę, wam pokażę. Tu się wkłada korek i zakręca. Najmniejsza stacja, jaką kiedykolwiek widziałem.